Polska scena gospodarcza to nie tylko sukcesy, nowe marki i inwestycje. To także historia firm, które kiedyś były potęgą, dziś zaś egzystują jedynie w pamięci i kronikach upadłości. W tym materiale przypomnimy 10 znanych polskich przedsiębiorstw, które dotkliwie odczuły kryzysy, zmiany rynkowe czy błędy zarządcze i ostatecznie ogłosiły upadłość. Zastanów się, czy pamiętasz te nazwy? A może twoja rodzina pracowała w jednej z nich? CWS, czyli Centralne Warsztaty Samochodowe, to absolutny pionier polskiej motoryzacji. Marka narodziła się jeszcze w latach 20., a jej samochody, zwłaszcza słynny CWS T1, były dumą inżynierów z Warszawy. Konstrukcja była tak pomyślana, że cały pojazd można było rozkręcić i złożyć za pomocą jednego klucza, symbol prostoty i pomysłowości polskiej myśli technicznej. W latach powojennych marka funkcjonowała jako część przemysłu państwowego, ale wraz z centralnymi decyzjami władz PRL stopniowo traciła znaczenie. W latach 50. i 60. jej produkcję ograniczano, a ostatecznie resztki działalności zostały wygaszone w latach 70., gdy FSO postawiło wszystko na modele Warszawa, Syrena i później Poloneza. Dla Polaków, którzy pamiętali czasy CWS, był to ogromny cios. To nie była tylko fabryka, to była legenda, dowód na to, że Polska potrafiła stworzyć własny, niezależny samochód od podstaw. Zniknięcie marki w latach 70. symbolizowało koniec pewnej epoki, okresu pionierskiego entuzjazmu i dumy z własnych osiągnięć technicznych. Starsze pokolenia wspominają CWS jako marzenie, które nigdy nie miało szansy rozkwitnąć w pełni, bo zostało zduszone przez decyzje centralne i brak inwestycji. W 2025 roku ta nazwa brzmi jak historia z podręczników, ale dla tych, którzy ją pamiętają, to wciąż symbol niewykorzystanego potencjału polskiej motoryzacji i dowód, że nawet najlepsze pomysły mogą zniknąć, jeśli zabraknie im wsparcia i wizji rozwoju. Samochód Warszawa był jednym z najbardziej rozpoznawalnych symboli polskiej motoryzacji czasów PRL-u. Produkowany od 1951 roku w fabryce samochodów osobowych na Żeraniu, bazował na radzieckim modelu GAZ M20 Pobieda. Przez 3 dekady doczekał się wielu modernizacji i różnych wersji, od klasycznej limuzyny przez kombi, aż po samochody użytkowe, takie jak furgonetki czy sanitarki. Warszawa była ciężka, powolna i paliwożerna, ale jednocześnie solidna i niemal niezniszczalna.
Dla wielu Polaków był to pierwszy samochód widziany w rodzinie, symbolem prestiżu i spełnienia marzeń o własnych czterech kółkach. Jednak pod koniec lat 70. stało się jasne, że model ten nie nadąża za nowoczesnością. Samochody zachodnie stawały się coraz bardziej zaawansowane, a Warszawa zaczęła odstawać zarówno pod względem komfortu, jak i technologii. Ostatecznie w 1973 roku zakończono seryjną produkcję, choć pojedyncze egzemplarze jeszcze montowano przez kilka lat. W latach 80. samochód praktycznie zniknął z polskich dróg, ustępując miejsca Polonezowi i Fiatowi 125P. Dla starszego pokolenia to był jednak koniec pewnej ery. Dziś Warszawa jest już tylko kolekcjonerską ciekawostką, przypomnieniem czasów, gdy każde pojawienie się jej na ulicy wzbudzało respekt. Jej zniknięcie było nie tylko techniczną koniecznością, ale także symbolem, że polska motoryzacja nie potrafiła utrzymać własnej, odrębnej marki w realiach PRL-u. Junak był marzeniem tysięcy młodych Polaków w latach 50., 60. i 70. Potężny, ciężki motocykl produkowany w szczecińskiej fabryce motocykli. W czasach, gdy na drogach dominowały lekkie WSKI czy SHL-ki, Junak wyróżniał się masą, charakterystycznym basowym dźwiękiem silnika i wyglądem przypominającym zachodnie maszyny. Uważano go za symbol luksusu i prestiżu, motocykl dla prawdziwych pasjonatów, który dawał poczucie wolności w szarych realiach PRL-u. W filmach i na zdjęciach z epoki Junak często pojawiał się jako rekwizyt pokazujący nowoczesność i siłę. Niestety koszty produkcji i problemy z niezawodnością doprowadziły do upadku marki. Motocykl był zbyt drogi jak na kieszeń przeciętnego Polaka, a eksport nie zdołał uratować fabryki. W połowie lat 60. rozpoczęły się poważne kłopoty, a w latach 70. Junak już praktycznie znikał z rynku. Ostatnie sztuki zmontowano w 1985 roku i była to symboliczna data końca produkcji polskiego motocykla ciężkiego. Dziś Junak żyje jedynie w pamięci pasjonatów i kolekcjonerów. Na zlotach motocyklowych wciąż można zobaczyć błyszczące, odrestaurowane egzemplarze. Jednak jego upadek w epoce PRL-u był bolesnym dowodem na to, że Polska nie była w stanie utrzymać konkurencyjnej marki motocyklowej. Junak został legendą, której echo rozbrzmiewa do dziś wśród fanów motoryzacji, ale na drogach lat 80. już go nie było.
Zakłady Cegielskiego w Poznaniu to symbol polskiego przemysłu ciężkiego, znane głównie z produkcji lokomotyw i maszyn. Jednak przez lata w ich strukturach istniała także linia motocyklowa, która obok zakładów w Kielcach czy Świdniku dawała Polakom takie maszyny jak SHL i WSK. Motocykle te były powszechne w latach 60. i 70., stały się środkiem transportu dla robotników, studentów i młodych rodzin, które nie mogły pozwolić sobie na samochód. SHL wyróżniała się prostą konstrukcją i niezawodnością, a WSK zdobyła ogromną popularność dzięki niskiej cenie i łatwej naprawie. W tamtych czasach w każdym mieście i miasteczku można było zobaczyć dziesiątki tych maszyn. Były częścią codzienności i pejzażu PRL. Niestety pod koniec lat 70. polski przemysł motocyklowy zaczął przegrywać walkę z czasem. Brak inwestycji, przestarzałe konstrukcje i ograniczenia importowe sprawiły, że motocykle SHL i WSK zaczęły wyglądać archaicznie na tle zachodnich maszyn. Władze uznały, że nie opłaca się rozwijać produkcji i stopniowo wygaszano całe linie. Ostatecznie w latach 80. fabryki przestały wypuszczać nowe modele, a motocykle zniknęły z rynku. Starsze pokolenie wspomina dziś, że choć SHL i WSK nie były pojazdami marzeń, to spełniały swoją rolę, dawały mobilność w kraju, gdzie samochód był luksusem. Upadek tych linii był kolejnym sygnałem, że polski przemysł motoryzacyjny nie potrafił przystosować się do zmieniającej się rzeczywistości gospodarczej. Diora z Dzierżoniowa była prawdziwą dumą polskiej elektroniki. W latach 70. niemal w każdym domu można było znaleźć radio lub amplituner z charakterystycznym logo. Popularne modele takie jak Safari, Elizabeth czy Calypso towarzyszyły Polakom na co dzień, w kuchniach, salonach i akademikach. Diora była symbolem postępu technicznego i namiastką nowoczesności, pozwalającą poczuć się bliżej Zachodu, choć wciąż w realiach PRL-u. Dla wielu rodzin kupno nowego odbiornika było wydarzeniem. Sprzęt kosztował niemało, ale stanowił inwestycję w domową kulturę i rozrywkę. Jednak pod koniec lat 70. i w latach 80. firma zaczęła popadać w kryzys. Brak nowoczesnych komponentów, przestarzałe technologie i ograniczenia importowe sprawiły, że Diora coraz bardziej odstawała od zagranicznej konkurencji. Choć wciąż produkowano kolejne modele, to wyglądały i brzmiały archaicznie w porównaniu z magnetofonami czy radiami z RFN czy Japonii.
W efekcie marka zaczęła tracić rynek. Ostatecznie w latach 80. część produkcji wygaszono, a zakład, choć formalnie przetrwał, stracił swoją pozycję lidera i stopniowo chylił się ku upadkowi. Starsze pokolenia wspominają dziś, że Diora była nie tylko sprzętem, ale także symbolem epoki, czasów, gdy radio stawało się centrum domowego życia. Jej upadek był bolesnym znakiem, że polska elektronika nie potrafiła dotrzymać kroku światu. Polar z Wrocławia był jedną z najbardziej znanych marek sprzętu AGD w Polsce. W latach 70. i 80. niemal w każdym domu można było znaleźć pralkę Polar, masywną, głośną, ale niezawodną. Zakład działał pod szyldem Predom Polar i obok pralek produkował także lodówki czy zamrażarki. Były to urządzenia proste, pozbawione luksusowych funkcji, ale dla milionów rodzin stanowiły ogromny krok naprzód. Uwalniały od żmudnej pracy i pozwalały poczuć, że dom staje się bardziej nowoczesny. Dla wielu Polek pierwsza pralka Polar była symbolem lepszego życia w trudnej rzeczywistości PRL. Jednak lata 80. okazały się dla marki coraz trudniejsze. Brak inwestycji w nowe technologie, ograniczony dostęp do części i kryzys gospodarczy sprawiły, że sprzęt Polara zaczynał odstawać od zagranicznej konkurencji. Podczas gdy na zachodzie pojawiały się cichsze, energooszczędne urządzenia, w Polsce wciąż produkowano modele oparte na przestarzałych rozwiązaniach. Polar zaczął tracić rynek, a fabryka coraz częściej zmagała się z brakami materiałów i przestojami. Choć marka przetrwała formalnie dłużej, to już w latach 80. było jasne, że jej złote czasy minęły. Dziś Polar funkcjonuje jedynie jako wspomnienie dawnego giganta, symbolu epoki, w której polskie AGD próbowało dotrzymać kroku światu, ale przegrało w starciu z kryzysem i globalną konkurencją. Mesko z Skarżyska Kamiennej kojarzy się dziś głównie z produkcją zbrojeniową, ale w latach 70. i 80. zakłady działały pod szyldem Predom Mesko i były znane także z wyrobów cywilnych. W tysiącach polskich domów używano mikserów, robotów kuchennych, a nawet odkurzaczy z charakterystycznym logo. Sprzęt nie był może elegancki ani cichy, ale spełniał swoją rolę i był dostępny dla przeciętnej rodziny.
Produkty Predom Mesko stały się częścią codzienności PRL-u. W wielu mieszkaniach do dziś można znaleźć działające egzemplarze, które przetrwały dekady. Niestety, w latach 80. sytuacja zaczęła się zmieniać. Kryzys gospodarczy, niedobory materiałów i brak innowacji sprawiły, że cywilna produkcja stopniowo traciła sens. Gdy władze PRL musiały wybierać priorytety, postawiono na sektor militarny, a linie AGD były zamykane jedna po drugiej. Mesko powróciło w całości do profilu zbrojeniowego, a sprzęty domowe stały się wspomnieniem lepszych czasów. Starsze pokolenia pamiętają, że mikser czy odkurzacz Mesko pracował głośno, ale nie do zdarcia. Dziś firma istnieje nadal jako część przemysłu obronnego, lecz dla zwykłych Polaków upadek produkcji cywilnej w latach 80. oznaczał koniec ery, w której zakłady Mesko pomagały w codziennym życiu, a nie tylko w wojsku. Łódź w czasach PRL była sercem polskiego przemysłu włókienniczego, a jednym z jego symboli były zakłady odzieżowe Telimena. Marka słynęła z eleganckiej odzieży damskiej, płaszczy, garsonek i sukienek, które trafiały zarówno do sklepów krajowych, jak i na eksport do krajów bloku wschodniego. Telimena była synonimem solidności i dobrego stylu w realiach, gdzie dostęp do modnych ubrań był mocno ograniczony. Kobiety z dumą nosiły płaszcze z metką Telimeny, traktując je jako namiastkę zachodniej elegancji. Zakład dawał zatrudnienie tysiącom osób i był ważnym elementem tożsamości Łodzi, miasta, które żyło rytmem przemysłu włókienniczego. Jednak lata 80. przyniosły głęboki kryzys gospodarczy, który szczególnie mocno uderzył w branżę odzieżową. Brak materiałów, niedobory farb i dodatków, a także centralne decyzje o ograniczeniu produkcji sprawiły, że Telimena zaczęła chylić się ku upadkowi. Produkcja stawała się coraz bardziej chaotyczna, a jakość ubrań spadała. Na ulicach pojawiały się tańsze i bardziej dostępne produkty z bazarów, które stopniowo wypierały eleganckie kolekcje łódzkiej firmy. Pod koniec lat 80. marka Telimena straciła znaczenie i praktycznie zniknęła z rynku, a jej fabryki, podobnie jak wiele innych łódzkich zakładów, przestały istnieć. Dziś pozostaje jedynie wspomnieniem czasów, gdy polska moda próbowała być wizytówką kraju, lecz nie przetrwała starcia z kryzysem i transformacją.
Zakłady przemysłu bawełnianego Frotex z Prudnika były przez dziesięciolecia jednym z filarów polskiego włókiennictwa. Ich wyroby, ręczniki, pościele i tkaniny frotte trafiały niemal do każdego domu w Polsce. W latach 70. produkty Frotexu uchodziły za solidne i stosunkowo dostępne, dlatego często były wybierane jako prezent ślubny czy element wyprawki dla młodej pary. W świadomości Polaków nazwa Frotex stała się synonimem jakości, a sama fabryka dawała zatrudnienie tysiącom mieszkańców regionu. Prudnik żył rytmem pracy zakładów, zmiany fabryczne wyznaczały codzienność miasta. Lata 80. okazały się jednak początkiem końca potęgi Frotexu. Ogólnopolski kryzys gospodarczy, brak surowców i malejący eksport sprawiły, że fabryka zaczęła tonąć w długach. Pojawiały się przestoje produkcyjne, coraz częściej brakowało materiałów, a jakość wyrobów spadała. Władze centralne nie były w stanie zapewnić stabilności dostaw ani środków na modernizację. W efekcie marka Frotex zaczęła tracić swoją renomę, a sama fabryka wchodziła w spiralę problemów, z której nie udało się wyjść. Pod koniec lat 80. zakład faktycznie upadł jako krajowy gigant, a jego dawna świetność została tylko we wspomnieniach. Dziś Frotex jest symbolem losu wielu polskich fabryk włókienniczych, które w epoce PRL-u były chlubą przemysłu, lecz nie wytrzymały ciężaru kryzysu i centralnie sterowanej gospodarki. W latach 70. Polska była jedną z największych potęg morskich w Europie Wschodniej. Polska żegluga morska zarządzała flotą statków handlowych, które woziły towary na całym świecie, od węgla po zboże. Równocześnie w Szczecinie, Gdańsku czy Gdyni działały ogromne stocznie, budujące statki nie tylko na rynek krajowy, ale także na eksport do ZSRR i państw bloku wschodniego. Był to powód do dumy. Polacy mogli mówić, że ich statki kursują po oceanach, a stocznie tętniły życiem i zatrudniały dziesiątki tysięcy pracowników. Jednak lata 80. przyniosły dramatyczne zmiany. Kryzys gospodarczy, zadłużenie kraju i ograniczenia eksportowe sprawiły, że flota PŻM starzała się i coraz częściej stała bezużyteczna w portach. Stocznie zmagały się z brakiem zamówień, a ich produkcja była coraz mniej konkurencyjna wobec Korei Południowej czy Japonii, które w tym czasie rozwijały się błyskawicznie. Coraz częściej mówiło się o przestojach, cięciach i masowych protestach robotników, które stały się jednym z zapalników do narodzin Solidarności. Choć sama polska żegluga morska i część stoczni przetrwały formalnie dłużej, to właśnie w latach 80.
Rozpoczął się ich faktyczny upadek jako potęg gospodarczych. Dziś wspomina się je jako symbole minionej epoki, czasów, gdy Polska chciała być morskim gigantem, lecz nie zdołała utrzymać tej pozycji w obliczu kryzysu i światowej konkurencji.